To kolejna kurioza białostockich dróg, zjazd z tak zwanej obwodnicy śródmiejskiej. Traktorem jeszcze uczy się ktoś jeździć z przyczepą, ja cię kręcę. Ale nie to jest problemem. Problemem jest korek na zjeździe na osiedle Nowe Miasto na przykład. To jest tak zwana obwodnica śródmiejska, bo przecież tak naprawdę obwodnicę buduje się z nazwy poza miastem, a nie w mieście. A my mamy jakieś takie kuriozum jak obwodnica śródmiejska. Zamykam szyby, żeby lepiej było słychać. Chciałem trochę przewietrzyć auto. Naturalnie i tak mam klimatyzację w sumie w zamkniętych szybach jest bardziej efektywna. Więc tak to wygląda. Zobaczcie tutaj na przykład w razie to, co było wczoraj czy przedwczoraj. Tir się wywali, nie ma jak go ominąć, bo jest na przykład jeden pas na zjeździe. Zatrzyma się autobus na przystanku, nie ma jak go ominąć, bo jest tylko jeden pas. Te rozwiązania są za wąskie po prostu, nie ma pasów awaryjnych, możliwości. Nawet zobaczcie z prawej jakieś pobocze, żeby było równe, to można by po prostu taki pas objechać jakoś. Czy to służby, czy karetka, czy straż pożarna, żeby mogła dojechać gdzieś. Tu nie może, nie? Bo zaraz są bariery wąsko i tak dalej, nie? Więc jest to tak wielki bubel, który miał być oczywiście propagandowym sukcesem, bo prezydent, facet, który udaje, że jest prezydentem tego miasta, bo wiadomo, czym się zajmuje, co robi, jakich nie ma osiągnięć, czego nie zrobił tak naprawdę. Ja nie będąc prezydentem, drogi rowerowe, deptak, zamiana węgla w elektrociepłowni na biomasę. Zrobiłem więcej dla mieszkańców Białegostoku niż facet, który od 17 lat przy korycie fałszuje wybory, żeby się utrzymać przy tym korycie, nie? No i teraz właśnie widzicie, jak to wygląda. Zaraz będziemy mijać z kolei, mural pod hasłem KOnsTYtucja. O takimi rzeczami się zajmuje. Za 12 tysięcy na osiedlu. Trzeba było jeszcze potem kamerę montować monitoringu, bo regularnie ktoś dopisywał wkurzony tym, że ktoś tak chamsko potrafi oszukiwać, okłamywać ludzi, nie? Stała pod tym muralem Straż Miejska 24 godziny na dobę, dyżury pełniła w samochodzie, nie? Budkę se powinni postawić, jak pod ambasadą jeszcze, pod tym napisem, nie? No, naprawdę to jest paranoja, nie? Kościół po lewej, dalej cerkiew, Złota Kopuła. Gdzie to było? Chyba jeszcze następny? Czy nie? Czy to tu było? Nie. Jeszcze chyba następny.
Tak, zobaczcie, tu po prawej stronie KOnsTYtucja, KOnsTYtucja, KOnsTYtucja. On jest w ogóle tak zrobiony tak naprawdę, że go słabo widać, nie? Więc nie wiem też, to jest wielowymiarowa jest ta porażka tej inicjatywy. Gdzieś tam wciśnięty między bloki, więc paranoja. Zaraz nakręcimy. To wam pokażę kontekst sytuacyjny całej tej sprawy. Kontekst sytuacyjny wygląda tak, że jak parasolki w barwach LGBT przy kościele kurii biskupiej i czym jeszcze? No i koszty, nie? Że to kosztowało, tam ile to kosztowało? Parasolka za 300 zł wypożyczenie, chociaż można ją kupić w hurcie po 5 czy 10 zł, nie? Więc przewalanie publicznej kasy na jakieś ideologiczne promocje gównianych haseł i rozwiązań. Wszyscy wiemy, że w Konstytucji chodzi o monopolizację przez na przykład Platformę Obywatelską czy Koalicję Obywatelską rządzenia w Polsce, a nie przestrzeganie Konstytucji. Tutaj mamy zakaz zatrzymywania. Tutaj widzicie kamerę na latarni po prawej stronie monitoringu. Także tak to leci, no. I to jest osiedle, gdzie teoretycznie w adresach, w oświadczeniach majątkowych prezydent podaje, że on tu mieszka, no tak chyba na tej ulicy Dubois zaraz, Dubois się pisze, ustawa o języku polskim, nie? Więc naprawdę podobno mieszka pod Białymstokiem w takiej miejscowości, w willi z basenem, gdzie tam pracownicy strzygą trawkę, bo tak nam donosił jeden z jego sąsiadów, że go tam regularnie widuje, nie? Więc tutaj ściemnia, że niby tu mieszka w mieszkaniu w bloku, tak skromnie, ale prawda jest oczywiście zupełnie inna, tylko nie wykazuje tej prawdy w oświadczeniach, w deklaracjach majątkowych, żeby nie wkurzać ludzi tym, że ma pieniądze po prostu, chociaż niewiele robi tak naprawdę. No i to chyba tyle będzie tego krótkiego filmu.